Tak, to prawda. Chrystus nie urodził się dwudziestego piątego grudnia. Prawdopodobnie w ogóle w grudniu się nie urodził. To również prawda, że starszym świętem niż święta Bożego Narodzenia było jakieś święto słowiańskie czy pogańskie. Ale jeszcze ważniejszą prawdą jest to, że Jezus Chrystus rzeczywiście urodził się, żył i zmartwychwstał ponad dwa tysiące lat temu. Święta Bożego Narodzenia nie są jedynie faktem historycznym, a dwudziestego piątego grudnia to symboliczna data. Są jednak wspaniałą okazją do tego, aby odpowiedzieć sobie na kilka najważniejszych pytań. Dlaczego Jezus Chrystus postanowił opuścić niebo i stając się jednym z nas, zamieszkać pośród ludzi? Co skłoniło go, by wkroczyć na scenę dziejów, choć wiedział, że czeka go śmierć z rąk zaciekłych wrogów? W ten świąteczny czas wszyscy pracownicy I F L Polska życzą, abyś doświadczył Bożej miłości i łaski. Możesz jej zakosztować, słuchając serii o tym samym tytule Boża Miłość i Łaska. Zapraszam serdecznie i życzę błogosławionych i radosnych świąt.